Poznanie kobiecych słabości może być o wiele cenniejszą informacją, niż myślisz. Nie jest to jednak narzędzie manipulacyjne, ale klucz do tworzenia głębszych więzi w relacjach międzyludzkich. Jak możesz być wsparciem, kiedy kobiety czują się bezbronne? Albo jak możesz wejść do ich sekretnego świata? Znalezienie odpowiedzi na te pytania może odmienić zarówno twoje związki, jak i ciebie samego. W tym filmie pokażę ci, jak zrozumieć, kiedy kobiety są najbardziej wrażliwe i jak wykorzystać tę wiedzę w sposób etyczny i stoicki. Odkrywając, co kobiety cenią najbardziej, nauczysz się, jak połączyć to z zaufaniem, szacunkiem i głęboką empatią. Wskazówki nie będą zwyczajne, zauważysz szczegóły, które każdemu umykają. Jeśli chcesz wyruszyć ze mną w tę podróż, zasubskrybuj kanał już teraz, a wspólnie odkryjemy tę mądrość. Ponieważ po obejrzeniu tego filmu lepiej zrozumiesz nie tylko kobiety, ale i siebie. Zrozumienie słabości kobiet nie oznacza traktowania ich jako braków. Wręcz przeciwnie, słabości są naturalną częścią człowieczeństwa i otwierają drzwi do lepszego zrozumienia indywidualnych cech kobiet. Jako filozofowie stoicy, postrzegamy słabość jako szansę, a nie jako brak. Rozpoznanie słabości kobiety to pierwszy krok do zbudowania głębszej więzi i fundamentu miłości w związku. Aby zacząć rozumieć słabości kobiet, musimy najpierw zdefiniować, czym jest słabość. Według filozofii stoickiej słabość jest wrażliwością na rzeczy znajdujące się poza kontrolą. Tego rodzaju wrażliwość może wynikać z przeszłości danej osoby, jej potrzeb emocjonalnych lub czynników środowiskowych. U kobiet sytuacja ta objawia się głównie w trzech obszarach: potrzebie wsparcia emocjonalnego, pragnieniu bycia zrozumianą i pragnieniu poczucia bezpieczeństwa. Kobiety przywiązują dużą wagę do wsparcia emocjonalnego. Nie chodzi tu tylko o to, żeby być przy tobie w trudnych chwilach, dla nas znaczy wiele zauważanie i troska o ich uczucia, nawet w drobnych chwilach codziennego życia. Na przykład kobiety czasami mówią nie po to, aby rozwiązać problem, ale po prostu po to, aby być zrozumianymi. Zrozumienie potrzeb drugiej osoby zwiększa twoją empatię i wzmacnia twoją relację. Jedną z najbardziej podstawowych potrzeb emocjonalnych kobiet jest poczucie, że są rozumiane i cenione. Świadczą o tym nie tylko słowa, ale i czyny. Jeśli sprawisz, że poczują, że naprawdę słuchasz, będziesz mógł dotrzeć do ich wewnętrznego świata. W stoicyzmie sztuka słuchania jest jednym z kamieni węgielnych relacji międzyludzkich. Stoik nauczył się słuchać bez osądzania, dzięki temu kobiety mogą swobodniej wyrażać siebie. Dla kobiet pewność siebie to nie tylko potrzeba fizyczna, to także konieczność emocjonalna. Tworzą głębszą więź z partnerem, przy którym czują się bezpiecznie. Zaufanie to buduje się poprzez konsekwentne zachowanie, dotrzymywanie obietnic i stabilność emocjonalną.
Stoicyzm zaleca skupianie się na rzeczach, nad którymi mamy kontrolę. Aby zbudować zaufanie u kobiety, musisz być osobą zdeterminowaną i żyjącą w zgodzie z samym sobą. Pamiętaj, że słabości kobiet nie wynikają jedynie z ich indywidualnych różnic. Często wrażliwość tę kształtują oczekiwania społeczne, doświadczenia z przeszłości i czynniki środowiskowe. Dlatego ważne jest, aby oceniać każdą osobę na podstawie jej indywidualnych zalet, a nie generalizować. Określenie słabych punktów kobiet jest początkiem ich lepszego zrozumienia i wspierania. Podchodząc do sprawy ze stoicką mądrością, zwracaj uwagę nie na słabości kobiet, ale na silne więzi, które możesz dzięki tym słabościom zbudować. Ponieważ więzi te są jednym z najcenniejszych darów życia. Zrozumienie słabości kobiet to jeden z najważniejszych kroków w kierunku lepszego ich poznania i zbudowania zdrowej relacji. Istnieje jednak pewna istotna kwestia: nie należy wykorzystywać tej wiedzy do manipulacji, lecz do budowania wzajemnego zaufania i empatii. Teraz wspólnie odkryjmy podstawy tej sztuki. Aby dotrzeć do emocjonalnego świata kobiet, nie wystarczy tylko słuchać, trzeba również nauczyć się je obserwować. Kobiety często wyrażają swoje uczucia za pomocą mowy ciała i mimiki twarzy, zamiast wyrażać je słowami. Na przykład, jeśli kobieta odwraca wzrok, gdy odpowiada ci, może to być znak, że czuje się niepewnie. Albo wzięcie głębokiego oddechu i zachowanie ciszy wskazuje, że rozmyśla nad problemem, którego rozwiązania szuka. Tutaj właśnie pojawia się empatia. Pamiętaj, że nawet cisza ma znaczenie. Jako stoik, twoim obowiązkiem jest dokładne przeczytanie tych wiadomości. Dzięki temu staniesz się nie tylko partnerem, ale także zaufanym wsparciem. Innym ważnym sposobem na zrozumienie słabości kobiet jest ich uważne słuchanie. Ale uważaj! Oznacza to nie tylko słuchanie, ale także aktywne dążenie do zrozumienia. Kobiety często chcą być zrozumiane, a nie proponować im rozwiązań. Słuchanie ich bez osądzania i uprzedzeń pozwala im wyrazić siebie. W tym czasie skup się na tym, co czują, a nie na tym, co mówią. Daj im odczuć, że zależy ci na tym, co mają do powiedzenia, nawiązując z nimi kontakt wzrokowy. Ponieważ czasami słuchanie wymaga usłyszenia czegoś więcej niż tylko tego, co zostało powiedziane. Aby zrozumieć słabości kobiety, samo wczuwanie się w nią i słuchanie nie wystarczy, powinieneś również rozwijać swoją inteligencję emocjonalną. Prawidłowa analiza tego, co czują kobiety i odpowiednie podejście do nich to jeden z najważniejszych elementów pogłębiających wasz związek. Na przykład, gdy kobieta czuje się zestresowana lub bezbronna, zrozumienie jej wymaga zadania sobie pytania, co mogę zrobić? Zadanie pytania może być bardzo skuteczne. W ten sposób pokazujesz, że zależy ci na jego potrzebach. Jako filozof stoicki masz obowiązek zwracać uwagę na takie szczegóły. Zrozumienie słabości kobiet to okazja do zbudowania więzi opartej na zaufaniu i miłości, a nie na manipulacji.
Gdy nauczysz się czytać ich ciszę, ich emocje i wyrazy twarzy, twój związek będzie zbudowany na o wiele solidniejszym fundamencie. To stoicka mądrość i sztuka, która nada sens twojemu życiu. Równie ważne jest zrozumienie słabości kobiet, jak i podchodzenie do nich z szacunkiem. Ponieważ poznanie słabości kobiety daje ci szansę, by stać się kimś, komu będzie mogła zaufać w najbardziej wrażliwych momentach. Ale jest tu ważna zasada, nigdy nie należy nadużywać tego zaufania. Kobiety oczekują wsparcia i zrozumienia, gdy się odsłaniają. Podejście do nich w takich momentach bez osądzania i z pełną empatią wzmacnia podstawy waszego związku. Słabości kobiet są potężnym narzędziem budowania więzi, a nie manipulacji w związkach. Aby zrozumieć ich wrażliwość, należy działać z miłością i szacunkiem. Na przykład, kiedy przechodzą przez trudny okres emocjonalny, bardzo ważne jest, aby czuli, że jesteś przy nich i nie umniejszaj ich uczuciom. Bycie partnerem, który daje im pewność siebie, sprawia, że wasz związek staje się bardziej znaczący. Tutaj właśnie wkracza mądrość stoików. Poznanie słabości kobiet to okazja, by wesprzeć również ich mocne strony. W tym kontekście możliwe jest zbudowanie relacji, które czerpią siłę ze słabości kobiet. Słabości nie powinny być postrzegane jako niedociągnięcia, lecz jako część ludzkich cech. Dzięki takiemu zrozumieniu oboje możecie rozwijać się razem. Dostrzegając mocne strony kobiet i podkreślając je, łatwiej będzie ci wspierać je w momentach słabości. Jako stoik uważam, że takie zrównoważone podejście stawia wasz związek na solidniejszym gruncie. Możesz zastosować proste, ale skuteczne techniki wzmacniające twój związek, zachowując stoickie nastawienie. Przede wszystkim ważne jest wykazanie się stabilnością emocjonalną. Kobiety chcą mieć u boku pewnego siebie i stabilnego emocjonalnie partnera. Ponadto okazując cierpliwość i pozwalając dzieciom na wyrażenie siebie, budujemy zaufanie. Kiedy kobiety mogą swobodnie dzielić się swoimi uczuciami, czują się bardziej docenione w tym związku. Podsumowując, zrozumienie kobiecych słabości i traktowanie ich z szacunkiem nie tylko wzmocni wasze relacje, ale także sprawi, że staniecie się lepszymi ludźmi. Wykorzystując te informacje poprawnie, możesz zbudować więź opartą na miłości i zaufaniu. Pamiętaj, że ze stoickiego punktu widzenia każda słabość jest szansą, wykorzystaj tę szansę w sposób etyczny i pełen miłości. Jeśli uważasz, że tego typu treści są pomocne, zasubskrybuj mój kanał i zagłębij się w mądrość stoików, aby wspólne życie nabrało większego sensu.